Uwaga, podajemy ważną wiadomość. Jest nowa, wstrząsająca metoda na głoda. Danio Shaker działa wszędzie.
Ja się zajmę Edziem. Ja chcę Edzia. Proszę, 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 proszę.
Właściwie to dobra.
Kolei, teraz jest kolej Brianusza.
Zaprowadź mnie! A dla dzieci aloes i aronia, dodatkowe.
Nie! A, bo to bez Power Five! A to co?
Zakłada nową kostkę, nic na mnie.
Specjalnie dla ciebie. Jeszcze taniej, jeszcze więcej. A od 8.
W drodze widzieliśmy wypadek. Trzeba szybko coś zrobić. Ti, ti. A widzisz,